Czy nie obawia się pan fali imigrantów?
Nie, nie, szanowna pani. To jest istnienie ludzkie, które należy uszanować. Drodzy państwo, to są wykształceni ludzie i przyjeżdżają niejako ratować nasz kraj. Drodzy państwo, nad każdym istnieniem ludzkim należy się uszanować.
Ale panie premierze.
To jest istnienie ludzkie, nad którym należy się pochylić. Szacunek.
Dobrze.
Musimy szanować pewne wartości. Mojego dziadka, który został siłą wcielony do Wehrmachtu, nazywa się jakimś zbrodniarzem. Polska mi dała szansę. Ja tą szansę chcę dać innym ludziom, drodzy państwo.
Naszym gościem był pan premier.
Jeszcze raz powtarzam, co innego migracja, a co innego imigracja. Na litość boską, my musimy takie terminy rozróżniać. No nie po to robiliśmy strefę Schengen, żebyśmy teraz robili granice.
Ale ostatnio przywrócił pan kontrolę na granicach.
No ale właśnie, że to jest rezultat tego, co my robimy. Dlatego Niemcy, ja ich popieram z całą mocą akurat. Co innego imigracja, a co innego relokacja. Skupmy się, czy Niemcy tutaj racjonalnie nie mają racji.